Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
W naszym studiu Marek Ponikowski, Telewizja Polska Gdańsk, Roman Daszczyński, Gazeta Wyborcza Trójmiasto, Michał Stąporek, Trójmiasto.pl i Jacek Naliwajek. 19 minut po dziewiątej.
Grywacie czasem w Totolotka?
Ja osobiście tak.
No i coś wygrałeś?
Zdarza się.
My z żoną też skreślamy.
Wygrałeś coś?
No, bardzo słabo mi idzie.
Michał?
No, nigdy nic nie wygraliśmy.
Nie?
Nie.
A Marek?
No, niedawno wygraliśmy, bo to gramy z żoną razem, 300 złotych prawie. Także to
Była jakaś kolacja?
Gratulacje.
Nie, już nie pamiętam, na co to poszło, ale w każdym razie
Ale żona pamięta, na co poszło na pewno. <clears throat> Ja zagrałem w sobotę, bo była kumulacja 7 milionów złotych i wczoraj sprawdziłem wyniki, nie trafiłem żadnej liczby. Słuchajcie, no a chyba dwa razy chybił trafił tam,
No ale dzięki temu teraz jest 10 milionów.
Ale
żadnej liczby nie wygrałem.
to dobrze lokuje, bo następnym razem pewno trafisz.
Tak, na pewno.
to jest jeszcze pytanie, ile pieniędzy wkładasz w grę, bo niektórzy twierdzą, że
Wiesz co, chyba po 3 złote są w tej chwili jedno.
jest jeden zakład, więc rozsądni twierdzą, że jeśli masz wygrać, to wygrasz nawet jednym zakładem. No są tacy, którzy po kilkaset złotych w każde losowanie ładują. No.
Słuchajcie, a pytam nie bez kozery, bo były prezydent Lech Wałęsa oznajmił, że pieniądze, które wygrywał w latach 70. w Totolotka, czyli około 35 tysięcy złotych, pojawiały się jak na zamówienie. Wystarczyło, że na coś ważnego brakowało i los od razu podpowiadał mu, jak ma obstawiać zakłady. Mogę powiedzieć, że wygrywałem zawsze, kiedy naprawdę potrzebowałem, stwierdził. No i zrobiło się małe zamieszanie, mała dyskusja, dlatego że część historyków łączy swoje dowody dotyczące podpisania przez Lecha Wałęsy zobowiązania do współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa, które twierdzą, że to było na przełomie 70 i 71 roku, właśnie z tymi wygranymi w Totolotka.
No ale to są akurat tacy historycy, którzy gdyby chodziło o inne osoby i też wygrywające w Totka, to w ogóle by o tym się nawet nie zająknęło. Także to ja nie jestem jakiś szczególnie, szczególnie rozemocjonowany tymi informacjami. Zwłaszcza, że one pierwszy, że tak powiem, wątek, który teraz ostatnio się pojawił, to był artykuł doktora Cenckiewicza o książce Danuty Wałęsowej. Nie wiem, dlaczego on się ocknął z tym akurat po chyba dwóch latach.
Tak, Danuta Wałęsa w swojej książce napisała właśnie o tych wygranych swojego męża Lecha Wałęsy, że dzięki temu mogli kupić, o ile pamiętam, bo czytałem tę książkę, telewizor, pralkę mogli dzięki tym wygranom
Czy tak?
Samochód też? Wspomina się o samochodzie.
kupić. O samochodzie nie pamiętam, ale wypomina się, że także samochód za tę wygraną został kupiono, zmieniono, mogli zmienić mieszkanie, umeblować je.
Jeśli chodzi o samochód, to akurat ja jestem dobrze zorientowany.
Tak, Marek w motoryzacji bardzo dobrze.
Otóż ten pierwszy samochód Lecha Wałęsy to był kupiony na złomowisku Żuk.
I więc takie nie, tutaj nie, proszę, żeby wyobraźnia nie podpowiadała nam jakichś Mercedesów i tak dalej, bo kiedyś ten Jeremy Clarkson tam oceniając Poloneza, się właśnie powiązał Poloneza z Wałęsą i ja wtedy napisałem, że to dowodzi ignorancji Clarksona, bo Wałęsa absolutnie nie należał wtedy do klasy społecznej, które było stać na Poloneza.
Nie ekscytujmy się tym samochodem. Ale wiecie, znaczy rodzi się pytanie, czy rzeczywiście Lech Wałęsa miał szczęście na początku lat 70. w ciągu 2 lat wygrać 35 tysięcy złotych, czy jednak może rację ma Krzysztof Wyszkowski, że Wałęsa był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa i otrzymywał po prostu honoraria.
Ja odpowiem tak. To, że Lech Wałęsa jest dzieckiem szczęścia, wiemy wszyscy.
No właśnie.
Akurat tak się...
Czyli wierzysz w wygrane?
Poczekaj, poczekaj, to jest bardziej złożone. Tak się zabawnie składa, że rozmawiałem z przyjacielem, który mówił, no słuchaj, no każdy tam teraz, okazuje się, nosił buławę w plecaku. Tutaj przewodniczącym związku powinien być Gwiazda albo Walentynowicz, że oni się wszyscy bardziej nadawali.
Mhm.
No nie jest to prawdą. To jest, ten mój przyjaciel porównał to akurat wtedy, żeby było zabawnie, do lotto. Mówi, to jest takie jak właśnie z tym wpadaniem kulek. Komuś wpadną 3, komuś 4, komuś żadna. Jednemu na miliony wpadnie 6. Lechowi Wałęsie wpadło 6.
Kilka razy z rzędu.
Więc oczywiście ta sprawa z jego grą w Totolotka no jest dziwna, bo no rzadko się zdarza, żeby ktoś często wygrywał duże kwoty. Ale
No ale rzadko się zdarza, żeby robotnik stoczniowy zostawał później prezydentem, także to...
no zgadza się, ale chciałbym zwrócić uwagę, że w Stanach Zjednoczonych na przykład zdarzył się przypadek, że pewien milioner amerykański wygrał dwukrotnie i to w ciągu 2 lat. Dla Cenckiewicza oczywiście byłby to dowód, że ten milioner oczywiście nie mógł wygrać i chyba współpracował, nie wiadomo z kim. To w ogóle myślę, że w naszym życiu publicznym to słowo historyk jest ostatnio bardzo nadużywane, bo to nie należy do metodologii pracy historyka, żeby kojarzyć luźne fakty i interpretować je złośliwie wobec bohatera tekstu.
Jeżeli pozwolicie, dalsze komentarze już po chwili przerwy.
To mogę?
Michał wówczas i Marek z komentarzami.
Nie mogę, już nie mogę słowa żadnego.
Już na razie słowa żadnego.
No to przepraszam.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.